Czy jestem na siebie zły? Nie. To był taki dzień, że powinienem być wściekły. <laughs> Ale żyję ze świadomością, że przeżyłem dzisiaj przygodę życia. Były szczupaki? Były. Były jakieś okoneczki? Były. Był ponton? Był. Z tym podkreśleniem na był. O co chodzi? Zaraz zobaczycie sami. A potem się okazało, że prawie nic się nie nagrało. O i proszę! I proszę, w którym rzuć. Jaki maślaczek. Pięknie. Dobra, rybka wyczepiona. Elegancko wyjechała. Chodź tu, oślizgluchu jeden. Zobaczymy, co ty jesteś wart. O, jeszcze się chcesz miotać? Mało ci? O, chodź, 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 chodź. O, ta, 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 o, jest lepiej niż myślałem. Słuchajcie, jest bardzo chudy, ale te 62 mamy jak byk. Zarąbiście, elegancko. Czekajcie, wezmę sobie to stąd. Zaraz ładnie rybkę wypuścimy. Mały, chudy, ale słuchajcie, te 60 jak nic, elegancka rybka. Pierwsza oficjalna tego sezonu. Będzie. Do wody. Poprawny układ. Gdzieś tu widzę jest powcinana. Będzie trzeba jechać na rzekę.
Nie trzeba jechać na rzekę wyprzeprostować tutaj plecioneczkę. Widzę, już się źle coś poukładało. A fajnym tematem jest na plecionkę. I siedzi! O, proszę! Chyba nieduży. O! Ale już znacznie waleczniejszy. Ale idzie do dna. Pokaż się. O, jeszcze mniejszy niż poprzednio. O Boże, o Boże, uspokój się. Rysio, uspokój się. Ja ci teraz dobrze zrobię. Nie myślcie tego. Jest drugi szczupaczek. No słuchajcie, wiosna odpaliła. Dajcie podbierak. No właśnie, bo przy takim ruchu... Jezu, w kotwicę se w łeb wbiłeś, głupcze. O! Ale ten już jest znacznie żywszy. To nas cieszy. Ach. Byleby nam nie pospinał wszystkiego na hama. Wypinamy rybkę, mierzymy i z powrotem do wody. No i odcięło od dobrych 2 godzin. Ani dotknięcia, a niedługo będę musiał jechać. Trzeba brać pod uwagę z powrotem, że jeszcze trzeba to wszystko ogarnąć, spakować. Ale tam zielska jest.
O proszę. O proszę. Mamy czwartego. O, mną kręci aż skubany. Nie jest super wielki, ale jest. Wow. Wow, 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 wow. Spokojnie, Ryszard. O, uspokój się, to cię szybko wypchnę. A, chodź tu. O. Wow, wow, wow. Bez takich, panie. No jeszcze bardziej się pożgałeś. Widzisz, i po co ci to było? I po co ci to było? Chodź tu, podbiorę cię jakoś. Będę musiał wziąć podbierak na ciebie, tak mi mówisz? O, chodź tu za mordę, chamie. O, przepraszam, że tak go wyciągam, ale podbierak mam tak zakleszczony w tej chwili, że lipa. Szybko go odhaczamy. Miareczka. Nie gołą ręką, nie gołą ręką, głupcze. Gdzie masz szczypce? Ech. Tu są szczypce. Nigdy gołą ręką, bo jak on w tym momencie sobie podskoczy, to mamy kotwicę w łapach. No, wyłaź. Szybka miareczka. Chodź tu, oślizła bestia, bo mi się zaplączysz zaraz w plecionkę i dopiero będzie. Co tu mamy? 50. No proszę bardzo. Solidna druga 61. Solidne, solidne. Naprawdę. Także cyk skubańca do wody i będzie po robocie. Oślizgły. Spadaj. Ale poszedł. Czwarty dzisiaj. Czwarty, w tym dwa okonie. Śmiało mogę powiedzieć, proszę Państwa, zaliczyłem dzień konia. Dawno tak nie połapałem jak dzisiaj. Elegancko. Spróbujemy jeszcze chwilę. Muszę tylko tu porządek po tym skubańcu zrobić. Spróbujemy jeszcze chwilę i niestety będzie trzeba się zawijać. Czas nieubłaganie ucieka. A ja mam jeszcze przeszło 40 km do domu. Mi tu noc.
I aż łapki mi się trzęsą, moi drodzy. Dobrze, że to nie jednokomorówka, bo patrzcie, na szwie strzelił. Puścił szew. No i co? Nie spodziewaliście się tego? No ja jakoś też nie. Jak pieprzło, to aż miło. Najważniejsze, że dupska nie zamoczyłem. Dwie komary uratowały cały temat. Dałem radę spłynąć. Ale martwi mnie teraz inna rzecz. Mam jakieś 4 kilometry do auta przez las. No ale co zrobić? Trzeba się nacieszyć teraz zielenią. Ptaki śpiewają. Czyli generalnie jest fajnie. Zabieram nogi za pas i dzida, bo jakieś 2 godziny marszu przede mną. Także miłego do następnego i szukam sponsora na nowego pontona. Trzymeczka.